Cześć i czołem, z tej strony Ola i Dawid z kanału Sobie Robie, z kanału, na którym remontujemy nasz stary dom.
A z tymże starym domem, a także ogrodem mamy różne perypetie. Jedną z tych perypetii było poszukiwanie studni, która tutaj miała się znajdować.
I się znajduje. Tyle tylko, że jej odkrycie wprawiło nas w lekką konsternację, co widzieliście na jednym z wcześniejszych odcinków.
A jeżeli nie widzieliście, to na ekranie macie link do tego odcinka.
W każdym bądź razie studnia nie spełniała naszych oczekiwań w, w stosunku do studni i tutaj no, musieliśmy zaczerpnąć rady mądrzejszych od nas, czyli naszych widzów i też specjalistów. No i w dniu dzisiejszym przystępujemy do montowania pompy.
Tak jest, zapraszamy na odcinek. Halina!
Uwaga! Kanał prowadzony przez amatorów dla amatorów. Mimo że pracę wykonujemy na podstawie materiałów i porad uzyskanych od profesjonalistów, naśladujesz nas na własną odpowiedzialność. Z drugiej strony, skoro my mogliśmy wykonać tę pracę, ty też możesz je wykonać.
Widzowie, którzy niedawno dołączyli do kanału, <laughs> pewnie nie wiedzą, o co chodzi z Andrzejem i Haliną, także sugeruję obejrzeć te pierwsze odcinki na naszym kanale. Andrzej i Halina ostatnio pozostają w cieniu, bo są naszym tajnym Wunderwaffe, ale obiecuję, że jeszcze kiedyś się pojawią. Ale do meritum. Z naszego poszukiwania wody wynikło tyle, że znaleźliśmy sterczącą z ziemi rurę. Wydawało nam się, że będzie studnia kręgowa i tam będzie sobie wesoło woda chlupotać.
Albo przynajmniej głębinowa, gdzie się wsadza takie coś i to coś tam, no, czy jakoś tak.
To coś to jest pompa. No, a z, okazało się po dłuższych konsultacjach, również po pytaniach do widzów, dziękujemy za te wszystkie komentarze, że mamy tak zwaną abisynkę. Tak w ogóle to za tym całym projektem stoi jedna wielka niewiadoma, bo tak naprawdę to nikt nie wie, czy w ogóle w tej studni jest woda.
Ale wychodzimy z założenia, że skoro u sąsiadów jest ta woda, z historii słyszeliśmy, że kiedyś u nas też była woda, tylko później się pompa zepsuła, więc tej wody już dalej nie było. No więc wychodzimy z założenia, że powinna przynajmniej być.
Tak. Oby była, ponieważ mamy tu całą masę sprzętu, który może okazać się być zupełnie niepotrzebny.
A jeżeli nie, to mamy... O, ale to może wtedy zrobimy sobie z tego takiego...
Sztukę nowoczesną może, bo to w ładnym kolorze.
Dorobimy uszka i będzie prosiaczkiem.
Dobrze. Wróćmy do tematów. W każdym razie skontaktowaliśmy się ze sklepem Hypo, bądź Hypo, nie wiem jak się to wymawia. No właśnie, nie wiem czy to jest Hypo czy Hypo, bo to wszystko było w mailu.
A... W każdym razie link na ekranie.
Link damy na ekranie.
Dobra, nie przedłużając.
Jak hipopotam.
Karolku!
Żeby doradzili nam tam specjaliści, co mamy kupić. No i po dłuższych dyskusjach, powiem szczerze, ja w hydraulice, praktycznie moja wiedza w hydraulice nie istnieje.
Oj, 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 znowu mister Skromny, on się na niczym nie zna, taki amator, ho, ho, ho.
Miałem, no tak, ja miałem troszeczkę do czynienia z pneumatyką i powiem szczerze, zawsze mnie przerażało to, że tam jest milion różnych gwintów, B S P, nie B S P, calowe, metryczne, a może nie ma metrycznych.
I widzicie, ja przynajmniej nie znam tych nazw, więc nie mam mnie co mnie przerażać, nie? Leżą sobie jakieś rzeczy, mamy do tego instrukcję obsługi. E, mamy dwie głowy, cztery ręce, ale no, instrukcja jest najważniejsza, więc co, chyba damy sobie radę.
No, no tak, z tą instrukcją to, to nie jest tak prosto, bo kupując te wszystkie elementy dostaje się do instrukcję do, do każdego z elementów. No i dopóki nie wie się, co ma z tego powstać, to tak każda instrukcja nic nie powie.
To to nie jest jak Ikea?
No nie do końca, natomiast na stronie sklepu i na ich kanale YouTube'owym, też Wam dam linka, wszystkie te rzeczy są wytłumaczone, jak to wszystko połączyć ze sobą, więc mam nadzieję, że nam jako amatorom też się to uda i ta woda w końcu tutaj tryśnie.
No dobra, byleby jakaś śrubka nie została na sam koniec, jak to z reguły bywa w zestawach Ikei.
No jest tutaj tak dużo tych różnych rzeczy, że wydaje mi się, że któreś mogą być nadmiarowe.
Dobra, przystępujemy do roboty, bo
Dobrze, tak, bierzemy, przede wszystkim musimy sprawdzić, czy wszystko, co zamówiliśmy, mamy i zaraz do Was wracamy, jak już ustalimy, co jest którym elementem. Dobrze, może zanim zaczniemy tu coś kombinować, to <laughs> sprawdźmy, czy mamy wszystko, co powinniśmy mieć. Śrubunek mosiężny, sztuk dwie.
są.
Git. Filtr antypiaskowy.
To zidentyfikowaliśmy, że to będzie to.
Tak, i tu jest zaworek do niego, do spuszczania wody. Zawór kulowy, zawór kulowy sztuk dwie.
Są.
Są. Śrubunek był. Hydrostoper.
No to nie działa.
Jest. Hydrostoper. Trójnik zalewowy. Zaw... To mówiłem. Reduktor ciśnienia. O! Takie cudo.
Tyle miedzi, Andrzej.
To mosiądz jest.
Czy tam innego mosiądzu. <laughs>
Manometr do tego. Cyk. Pompa. I zbiornik.
Nasz prosiaczek.
Chyba mamy wszystko.
No i zostały jak zwykle jakieś śrubki, nie? Bo ich nie było nigdzie na rozpisce.
Aha, tak. Tak, tych, te śrubki nie wiem do czego są. Tu jest jeszcze jakaś uszczelka w ogóle. To sobie sprawdzimy i zostały jeszcze dwa nyple.
Tynksy.
No dobrze, moi drodzy, na całe szczęście na stronie Hypo jest rysunek, jak to złożyć, więc sobie go tutaj otworzymy i, i tu gdzieś był i zaczynamy składać. Wracamy do Was, jak już to poskładamy i może będzie to już całe.
Trzymajcie kciuki.
Taka sytuacja. Nie wiem, czy znawcy tematu już tam się śmieją, czy nie, ale wydaje nam się, że chyba poskładaliśmy tego potwora tak, jak powinno być, to znaczy zgodnie z, <laughs> zgodnie z rysunkiem, który dostaliśmy z Hypo.
Nie została nam żadna śrubka.
Nie, ale dwie, dwie wymieniliśmy na cztery, bo do przymocowania pompy były trochę za małe te śrubeczki, tak na moje, tak na moje inżynierskie oko.
Chyba że one były do czegoś innego.
Nie wiem, do czego były. W międzyczasie dorobiliśmy sobie jeszcze podstawę z wiadomego drewna. No i teraz tak, yy, tak naprawdę jest kolejny dzień, bo zaczynaliśmy w czwartek, dzisiaj jest piątek, ale coś nas zatrzymało. Jedno, co nas zatrzymało, to to, że stwierdziliśmy, że tutaj zrobiło się troszeczkę za ciasno. I te różne rzeczy ze sobą kolidują. Tutaj jest śrubunek, więc teoretycznie można by skręcić tą górną część, tą dolną część, jakoś to tak usytuować, żeby ze sobą nie kolidowało i skręcić na śrubuneczek. Ale nadal jest tu ciasno i tam te wszystkie kable elektryczne jeszcze pójdą i tak dalej, i tak dalej. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy to troszkę inaczej i kupiliśmy sobie takiego o, sztu- sztucerka, którego tutaj wstawimy, to będzie wyżej i od razu się to zrobi, jakby to powiedzieć, tak, dokładnie.
Przedłużka. Więcej przestrzeni.
Drugą rzeczą, która nas wczoraj zatrzymała, był klucz do śrubunków. <clears throat> Do tego zaraz dojdziemy, natomiast najpierw opowiem Wam, co to jest ten śrubunek. Wyobraźcie sobie, <clears throat> że tutaj musimy dołączyć jakiś inny segment tejże instalacji, czyli w naszym przypadku tutaj będzie jakiś tam filtr, a później będzie wąż, który idzie do studni. I teraz, jeżeli mamy taki standardowy element, jak go wkręcamy, no to jak widać, wkręcamy, jak widać, cały ten element się kręci. Jeżeli on by był przymocowany tutaj do czegoś sztywnego, co kręcić by się nie mogło, no to nie ma możliwości wkręcenia, bo tu się będzie wkręcał, tu się będzie wykręcał. W związku z tym ktoś mądry kiedyś, nie wiem kiedy, wpadł na pomysł czegoś takiego, co nazywa się śrubunek, czyli tego. Jak działa śrubunek? Śrubunek składa się z dwóch części. Pierwsza część, ta na tym elemencie stałym, nazwijmy to, jest przykręcona, tak, na niego, a druga część jest przykręcona do drugiego naszego elementu. I teraz, żeby te elementy ze sobą złączyć albo rozłączyć, ściągamy jedno z drugim i tutaj, jak widać, nie ruszając ani jednej strony, ani drugiej, nakręcamy sobie tą nakręteczkę i elementy są połączone. Hmm? Doskonałe, prawda?
Nie wiem właściwie, czy jest sens, że ja to tłumaczę, bo pewnie spora część widzów wie, co to śrubunek, ale mam nadzieję...
Ale ja na przykład nie wiedziałam.
No właśnie miałem nadzieję, że ktoś tego nie wie, to znaczy, że wie mniej o hydraulice niż ja. Okej. Wracając do naszego śrubunku i do tego, co nas wczoraj zatrzymało. No okazuje się, czego ja nie wiedziałem do wczoraj, że żeby ten element wkręcić, jak widać, on tutaj nie ma żadnego, żadnego chwytu, nazwijmy to, na, na klucz. Potrzebny jest specjalny klucz. Nazywa się on kluczem sztorcowym. No więc stwierdziliśmy, że jak już tak profi robimy, YouTube kręcimy, kupimy sobie taki klucz i pojechaliśmy wczoraj do Leroy, czy tam do innej Castoramy. Zresztą w obu tych marketach jest ten sam asortyment, jeżeli chodzi o ten produkt. No i już go mieliśmy w ręku. Już się witaliśmy z gąską, ale okazało się, że maksymalny rozmiar obsługiwany przez ten klucz to dwadzieścia siedem trzydziestych dwóch cala, czy coś ten deseń, w każdym razie poniżej jednego cala, a to jest jeden cal. I oczywiście market budowlany Polek nie ma takiego klucza, nie istnieje, nie da się. No to mówię, pojadę do specjalistycznego sklepu instalacyjnego, na pewno będą mieli. Hmm. Mieli. Poprosiłem pana, wytłumaczyłem, oczywiście mówię, tak, tak, do śrubunków, sztorcowy, tak, jeden cal. Hmm. Jest, proszę pana, jest, już przynoszę. Pan przynosi. Piękny zestaw od tam nie wiem ilu do jednego cala, cały tam zestaw tych nasadek, specjalna pokrętka, bo okazuje się, że akurat one mają odwrotnie niż zwykłe klucze mechaniczne, czyli w pokrętce jest dziurka, a nie bolec. Mówię, fantastycznie, fantastycznie, proszę pana, a ile to kosztuje? sto czterdzieści złotych. No, takiego ekspensa nie byłem gotów ponieść i stwierdziłem, że musimy tutaj zrobić jakieś obejście na gazomierzu tak zwane. No i zrobiliśmy. Proszę, to jest nasz klucz sztorcowy. Z czego powstał klucz sztorcowy? No, klucz sztorcowy, moi drodzy, powstał ze zwykłej nasadki, która została nacięta z dwóch stron, tak żeby wchodziła tutaj do środeczka. Została, została naspawana nakrętka, po to, żeby było jak tym kręcić. I teraz to nas, no, akurat to nie ten rozmiar, przepraszam. O, tutaj sobie to nakładamy. Nasz klucz sztorcowy wkładamy i robimy tak. Działa? Działa. Wydaje mi się, można, że to można by sobie tak wkręcać palcami, bo można, ale w momencie, kiedy przyjdzie już uszczelnienie, to niestety nie da się tego tak wkręcać, a to nawet wiem z doświadczenia. Sam proces powstawania tego naszego wynalazku był taki, wiecie, na szybko po polsku. Więc yy, okazało się, że nasadka, którą mamy, prawie pasuje. To znaczy yy, taki śrubunek jest tutaj troszeczkę poprzez jakieś szlifowanie chyba, czy cięcie, ma niestety nieobrobione krawędzie i ta nasadka wchodziła nam z tej strony, a nie wchodziła nam z tej strony.
W związku z tym musieliśmy wymyślić sposób, w jaki tą średnicę zmniejszyć. Nie dysponujemy tokarką jeszcze, więc wymyśliliśmy, że przecież równie dobrą tokarką będzie wkrętareczka i szlifierka kątowa z tarczą listkową. No i stało rezultat. Ładnie sobie to podtoczyliśmy, nawet w ten sposób, że jest tutaj lekki stożek i...
Ale to nie było zamierzone.
Ale się ucieszyliśmy, jak tak wyszło. I moi drodzy, to nawet powiem Wam, że pasuje bardzo dobrze, bo zwróćcie uwagę, klucz zatrzymał się dokładnie tam, gdzie kończą się te ząbki i nawet tam nie ma jakiegoś wielkiego luzu. Oczywiście to nie jest precyzyjne, ale myślę, że całkiem dobrze. Drugą kwestią było dospawanie tej nakrętki. To też nie jest jakaś super precyzyjna sprawa, szczególnie, że spawałem magiem, a to należałoby zrobić tigiem. Ale jest to w miarę centryczne dzięki temu, że wzięliśmy sobie nakręteczkę, która miała zintegrowany kołnierz, taką podkładkę i on, ten kołnierz dokładnie, ładnie nam tutaj leżał, więc w miarę centrycznie jest. Także uważam, że wykonaliśmy za koszt troszkę prądu i troszkę gazu do spawania całkiem niezły klucz sztorcowy. To taka, taki temat z cyklu patenty na kanale Sobie Robie.
Proszę Państwa, oto miś. Nie, to nie jest miś, to jest prosiaczek. To jest nasz prosiaczek, który dzisiaj przejdzie finalne skręcanie wszystkich śrubek, zaworków, no i próbę generalną, czy on w ogóle zadziała. Mamy tutaj taśmę silikonową. Wcześniej używaliśmy taśmy teflonowej przy jakichś takich pracach uszczelniających, no ale no cóż, będziemy dzisiaj testować coś nowego, mam nadzieję, że, że zadziała. Dobra, to przystępujemy do dzieła.
Nadejszła wiekopomna chwila.
Mhm. Ja myślę, że ta chwila nadejdzie jeszcze kilka razy, bo ja absolutnie nie wierzę, żeby ta ilość połączeń została wykonana na pierwszy raz od razu poprawnie, więc myślę...
A ja wierzę. A ja wierzę. Ja jestem optymistką, a ten jak zwykle musi tu marudzić i narzekać. Będzie dobrze.
Dobrze, moi drodzy. Zbiornik mamy napompowany wstępnie, się okazało. To jest zbiornik w ogóle przeponowy, czyli w środku jest taka, nazwijmy to, dętka, którą trzeba na początku napompować. Okazało się, że on jest napompowany przez producenta, bo podłączyłem przed chwilą pompkę z manometrem, no i okazało się, że jest napompowany, a myśleliśmy, że będziemy musieli go napompować. Także też taki moim zdaniem plus, szczególnie jak ktoś nie ma pompki z manometrem. W tej chwili musimy pompę zalać wstępnie wodą. Teoretycznie ja tutaj widzę na tym, na tej pompie widzę taki napis self-priming, co po amerykańsku oznacza, że ona się sama powinna chyba coś tam odpowietrzyć i, i zacząć ciągnąć wodę. Natomiast panowie ze sklepu HiPost zasugerowali nam zakup tutaj takiego trójniczka z taką możliwością podłączenia się z zewnętrzną wodą, żeby zalać pompę. No więc skoro już to mamy, no to lepiej ją zalejemy, niż będziemy ją męczyć na sucho. Mamy też zabezpieczenie przed pracą na sucho, więc może jednak ją zalejemy. A przy okazji sprawdzimy, którędy poleci to również woda. Dobrze, podłączamy szybko złączkę. Tylko po...
Ale coś do kontaktu musimy podłączyć?
Nie, na razie nic do kontaktu, na razie zalewamy wodą. Także odkręcaj wodę i zaraz zobaczymy, którędy ta woda poleci, ale nie na maksa.
Czy jesteś pewien? No, gdzieś tu cieknie.
Cieknie, czy tu nie cieknie?
No, słyszę, że tam coś się...
Leci przez presostat, ale dlaczego wewnątrz? Dobra, wyłącz. Jest włączony?
Czy może nie? Tak, jest wyłączone.
To może odłącz tam, żebyśmy tu trochę wody ulali, żeby nie była pod ciśnieniem. O! Zaraz zobaczymy, co z tym presostatem. Żeby nie było trzeba wytrzeć. Dobra, kolejna próba. Czy ktoś to jeszcze w ogóle ogląda? Leci nam z filtra i gdzieś tam chyba z czego?
Dobra, tutaj
Co to tam jest?
na tej mufie. Podłączenie między mufą a...
Dobra, ale presostat szczelny. Tak?
Tak, tutaj jest ok.
Dobra, to ściągamy, składamy presostat. No dobrze, wygląda na to, że mamy jeszcze drobne wycieki do opanowania. Także może je opanujemy i do Was wrócimy. Natomiast okazuje się, że większość połączeń, które my wykonywaliśmy, jest ok. Bo w tej chwili cieknie nam na filtrze, ale to jest obudowa filtra i cieknie nam na podłączeniu starego węża. Tam pewnie musimy dodać trochę uszczelnienia.
Uszczelnienia.
Natomiast presostat, dokręciłem śrubki i się uszczelnił, to jest ok. Musimy jeszcze sprawdzić podłączenie tego trójnika do pompy, ale to też nie jest nasza robota, bo ten trójnik już był wkręcony w pompę, jak pompa do nas przyszła. Także składamy, yy, składamy. Także uszczelniamy i zaraz do Was wracamy z pierwszym uruchomieniem. To, to jeszcze nie oznacza, że mamy wodę. <laughs> Po prostu testowaliśmy kolejny raz ciśnieniowo, podłączając wodę zewnętrzną e, i w trakcie ją odłączyliśmy, a ten zawór był zamknięty, czyli ciśnienie nie mogło sobie ujść tam na zewnątrz, więc uszło wszystko
Fontanną prosto do góry.
prosto do góry, także jeszcze z drzewa kapie. Natomiast generalnie wygląda na to, że mamy to w miarę szczelne. Jedyna nieszczelność w tej chwili jest tutaj na podłączeniu tego węża, który idzie do studni, ale wydaje mi się, że to nie będzie problemem, bo tu będziemy zasysali, a nie pchali.
Węża.
Kolejna próba. Coś nam znowu cieknie. Gdzie?
Na tym pierwszym.
Tu? Tu jest zero.
Serio? A, bo jest na odwrót.
Moi drodzy, pompa pompuje, ale z jakiegoś powodu nie jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, żeby zbudowało się ciśnienie w zbiorniku. Nie wiemy dlaczego. Ale jak widać, woda jest. To jest dla nas najważniejsze. Zaraz przerzucę ten wąż do Mausera. Nie wiem, czy tam coś jeszcze musi się odpowietrzyć, czy coś. Nie wiem. No tak nie leci to zbyt intensywnie, ale leci. Ja bym to nazwał połowicznym sukcesem, ale można też nazwać to połowiczną porażką. To znaczy maszyna działa, jak widzieliście, wodę pompuje, tylko że to ciśnienie jest dosyć słabe. Najpierw myśleliśmy, że tu jest jeszcze jakiś problem z odpowietrzeniem, ale już mi się nie wydaje, no bo przelaliśmy tyle wody pompując bezpośrednio, że no, powinno się pompa już odpowietrzyć. Po zamknięciu zaworu pompa teoretycznie przy tej wydajności powinna ten zbiornik napompować przez jakieś dwie i pół minuty. Czekaliśmy oczywiście dłużej i nie napompowała. Także jest chyba tylko jedna możliwość. Jak widzieliście, ten napływ wody nie jest zbyt duży, więc może po prostu ta studnia jest zamulona.
Chyba będzie trzeba się skontaktować z jakimś fachowcem od studniów, żeby obejrzał ten temat, co?
Chyba tak. Chyba nie mamy innego wyjścia. Wszystkie strzałki już są w odpowiednią stronę. To, co mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy. No ale no mówię...
No ale może wy widzicie jakiś błąd, który tutaj zrobiliśmy, no to piszcie w komentarzach.
Dobra, kończymy na dzisiaj. Cały czas twierdzimy, że to połowa sukcesu została osiągnięta.
Do Tak jest.
No, jakoś to będzie.
Do zobaczenia w następnym odcinku.